Janusz, co ty tam robisz?
Grażynka, uspokój się, bo nie wytrzymam zaraz.
Ojeju, jak go zwabić do pomocy? Sama Sylwestra nie będę przygotowywać. Już wiem, stary pierniku, jak cię zmotywować do pracy. Janusz, zobacz, jak sąsiad pięknie Sylwestra szykuje. W tym roku to on chyba ładniej będzie miał.
Grażynka, dzwoń po szwagra. Ja dzwonię po ojca. Niech wyciąga tarpana z szopy i do nas przyjeżdża. Niedoczekanie sąsiad.
No, jestem, synek. Przywiozłem tego trochę wisz, co do auta wlać można i w gardełko też wchodzi. <laughs> Wisz, wiejsko roboto to jest.
No kurwa, to jedymy! Łogiń! Kurwa, ojciec, zarąbisty ten jałowiec. Bardzo dobry, prima sort, kurwa.
Tate, obudzisz mnie na fajerwerki?
Kurwa, Piotr, znowu? Nie obudzę cię jak co roku.
No tate, ja chcę zobaczyć.
Chociaż Piotr, nasz dom bardziej jest na wschód od sąsiada. To, wisz, pokażemy mu, jak to się świętuje. U nas rok wcześniej będzie.
No, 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 Janusz, nie ma z czego strzelić tej fajerwerki. Wszędzie glina jest, wbić się nie da.
Kurwa, szwagier, dawaj mnie to! Jak zobaczysz, że startuję, to krzyknij łogiń, to puszczę.
Janusz, czyś ty doszczętnie już zwariował?
Spokojnie, synowa. Janusz wie, co robi. Jak był mały, to ty tylko tak fajerwerki żeśmy puszczali. Tylko zamiast petardy były granaty po niemieckie, ale nieważne, odpalaj ta chłopy. Odpalam.
No, dobra, szwagier, dawaj, dawaj. O kurwa, możesz! Kurwa, szwagier, weź pany, kurwa, weź, weź, pany to, kurwa, szwagier, weź to, to ustać ode mnie! Kurwa.